Hej, witam Was wszystkich ponownie na kanale Exposing Celebs Poland. Jak sami wiecie, ostatnio w internecie sporo się dzieje, od bardzo ważnych wyborów po sprawę z Pandora Gate, która pochłania bardzo dużo naszego czasu, więc chyba sami rozumiecie, że nie bardzo miałam głowę do nagrywek i nawet nie chciałam wrzucać nic w temacie rozrywki aktualnie. Ale minęło już trochę czasu i myślę, że to już pora na nagranie nowego podcastu. Tym razem zajmiemy się Taylor Swift. Jak wiecie, związki Taylor Swift były na świeczniku w tym roku głównie przez głośne rozstanie z Joe Alwynem, z którym była przez sześć lat, i romans z Matty Healy. Tym razem świat obiegła informacja, że Taylor spotyka się z Travisem Kelce. Oczywiście Swifties spierają się, że już od bardzo dawna wszyscy wiedzieli, kim jest Travis jeszcze przed związkiem z Taylor. Głównie dlatego, żeby ludzie nie myśleli, że to P R, który ma na celu wypromowanie go. I może jak na razie nie będę komentować, czy to P R, czy nie, dowiecie się tego na... pod koniec podcastu. Tak czy inaczej, wiele osób pyta mnie, kim on w ogóle jest. Bo szczerze mówiąc, jeśli ktoś się tym sportem nie interesuje, no to nie miał pojęcia tak samo jak ja. Travis Kelce to zawodnik futbolu amerykańskiego drużyny Kansas, jak mówi nam ciocia Wikipedia. I nie umniejszając mu, uważany jest za jednego z najlepszych zawodników w historii. Zapewne ci, którzy interesują się futbolem, już wiedzieli, kim on jest, ale nie ukrywajmy, że Travis przez związek z Taylor jest teraz o wiele bardziej znany w innych grupach. Poza faktem, że jest o nim teraz głośno, bo jest w związku z Taylor, promo daje mu też jego ex-dziewczyna, z tym, że niezbyt pozytywne, ponieważ bardzo chętnie wypowiada się w mediach o tym, że Travis jest narcyzem i zdrajcą i że tacy nigdy się nie zmieniają. Ale wracając do tematu, plotka pojawiła się w mediach, kiedy Travis pojawił się na jednym z koncertów na trasie Taylor i wspomniał w wywiadzie, że miał dla niej bransoletkę przyjaźni, która jest takim trendem na jej koncertach, którą miał jej zamiar dać, ale niestety nie miał takiej okazji. Przyznam szczerze, że doświadczenie, jakie nabyłam przez osiem lat pracy przy tym blogu, bo jednak jest to długi czas, podpowiadało mi, że jest to P R. W końcu sami wiecie, że ustawek wśród celebrytów nie brakuje, a Travis, dorosły facet, zawodnik futbolu, miał nagle skądś wiedzieć, co jest trendem wśród fanów na koncertach Taylor Swift. No coś mi tu śmierdziało. Szczerze mówiąc, Travisa w tych wywiadach dobrze się słucha. Gość ma charyzmę, jest przystojny i całkiem uroczo mówi o Taylor. Jest to chyba pierwszy i jedyny związek Taylor, Jak i nie powodują mnie cringe'u, bo wyglądają razem ładnie i faktycznie może tak mnie nie męczy, mimo przesytu tych informacji na ich temat. Chwilę później pojawia się w mediach kolejna lekko podejrzana informacja od zupełnie tajemniczego źródła, które całkiem zwyczajnie donosi nam o każdych szczegółach z ich związku. Z artykułu dowiadujemy się, że Taylor i Travis spotkali się jakiś czas temu później w Nowym Jorku i że widują się ze sobą od jakiegoś czasu. Travis również w dość specyficzny sposób wypowiada się o związku z Taylor. Mówi, że teraz te plotki są jak głuchy telefon, że każdy coś, ktoś coś usłyszał od pośredniej osoby, przekazuje to dalej, ale nie do końca jest to prawdą. Mówi to w taki sposób, jakby nie był, jak to mówią, najlepszym zawodnikiem w historii, jakby wcześniej nie spotkał się z czymś takim jak artykuły w mediach czy plotki. Oczywiście najwięcej szumu zrobiło pojawienie się Taylor na jednym z jego meczów, zaraz obok jego mamy, co też było dosyć dziwne, bo właściwie dopiero zaczęli się ze sobą spotykać, a ona już pokazuje się z jego mamą. Jej reakcje były dość przerysowane, co trochę dało mi flashbacki z V M As, ale ich interakcje były dosyć urocze i faktycznie wyglądali na zakochanych w sobie. Fani Taylor oszaleli i zaczęli mówić, że zdjęcia w samochodzie Travisa i Taylor nawiązują do piosenki Taylor Getaway Car. No i idealnie pasuje to do tego, co Wam od lat mówię, że życie Taylor jest wykalkulowane i żadne zdjęcia nie są przypadkowe. Co ciekawe, Taylor i jej team zakazali puszczania jej piosenek na meczu. Wiecie, często się to zdarza, że na przykład kiedy jakaś celebrytka pojawia się na meczu, ostatnio była to Selena, to na meczu zagrali jej piosenkę, więc w przypadku Taylor chcieli zrobić to samo, ale zakazała im. Powiedzcie mi, że to nie jest dosyć dziwne z jej strony, to jest jednak miejsce publiczne. I tak widać, że są parą i raczej się z tym nie kryją, więc co za problem w puszczeniu piosenek, skoro one nawet nie są na temat jej związku z nim. P R-owy team Taylor mocno nad, pracuje nad całym tym związkiem w mediach, aż zarzucają nas szczegółowymi informacjami na temat ich relacji, który trwa tak naprawdę zaledwie jakoś od września, czyli jakieś dwa miesiące. Taylor pojawiła się również na kolejnym meczu w towarzystwie innych popularnych gwiazd, czyli Blake Lively i Ryana Reynoldsa. Taylor nie ukrywała radości z powodu obecności paparazzi, nawet uroczo im odmachiwała, witała się z nimi, uśmiechała się, chociaż zazwyczaj ma ich gdzieś. Była świadoma tego, że kamery nagrywają każdy jej ruch podczas meczu, więc jest nawet fragment wiralowy, Kiedy Taylor mówi do Blake, popatrz tylko na niego, co idzie wyczytać z jej ust. Jak dobrze wiecie, Taylor żyje z tego, co daje ludziom, czyli rozrywkę, i że się o niej mówi. I że jest jednak znana z tego, że całe jej życie jest wykalkulowane i ułożone. Ja w jakimś tam stopniu nawet lubię Taylor, ale zawsze są obecne dwie kwestie, które mnie od niej odrzucają. Mściwość w stosunku do innych i atencyjność. Chodzi mi właśnie o to pchanie jej życia prywatnego na świecznik, wyskryptowanie go tylko po to, żeby coś z tego mieć. Oni naprawdę wyglądają razem dobrze, ale no kurczę, są razem dwa miesiące, a my już znamy każdy najmniejszy szczegół i jesteśmy z wszystkim na bieżąco. Jesteście też pewnie świadomi, że Taylor niechętnie daje się sfotografować publicznie na mieście i często, kiedy nie chce o czymś mówić, to skutecznie to ukrywa. W tym przypadku jednak wiemy wszystko. Informacja o jej związku wyszła błyskawicznie, a Travis też nie pozostał jej dłużny i tak samo chętnie mówił o Taylor w wywiadach. A podsumujmy, co działo się od momentu plotki na temat ich związku, publiczne wyjścia na mecze, wypowiedzi w mediach ważnych osób na temat ich związku, takich jak między innymi Donald Trump. Tak, Donald Trump. Easter eggi w kierunku fanów Taylor, szczegółowe informacje na temat ich związku, a co nadchodzi? Super Bowl i wersja albumu tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. Więc nie dość, że sama Liga Futbolu Amerykańskiego zyskuje na tym rozgłos, plus nadchodzący Super Bowl jest dobrze promowany, to Taylor ponownie jest na świeczniku. Nie zrozumcie mnie źle, jest między nimi chemia i może faktycznie dobrze się ze sobą dogadują, ale również patrzą na to od strony biznesowej i bez wątpienia mają na to większy plan. Z tego co wiem, Travis i Taylor mają w planach jakiś ruch promocyjny względem Super Bowl, który również ma na celu promocję i pieniądze. I mogę się tutaj mylić, ale coś Wam muszę powiedzieć. Kiedy dowiedziałam się o związku Taylor i Travisa, ta cała sprawa z Pandorą była bardzo głośna, więc skupiłam się głównie na tym, ale jedna rzecz od razu przyszła mi do głowy. Pewnie pamiętacie, jak pisałam Wam post, który podlinkuję Wam na dole, gdybyście jednak go nie czytali, na temat Super Bowl i tego, że Taylor nie odrzuciła propozycji wystąpienia, tylko w rzeczywistości Super Bowl nigdy jej tego nie proponowało, a Taylor po prostu bardzo o tym marzy. Wydaje mi się, że Taylor poczuła się przez to urażona i bardzo leży jej to na sercu. A jak wiecie, bywa mściwa i sprytna. I wiecie, można o niej dużo powiedzieć, ale Taylor jak sobie coś postanowi, to bardzo mocno do tego dąży. I teraz wracamy. Taylor i związek z Travisem, zawodnikiem futbolu amerykańskiego, nadchodzący Super Bowl. Pierwsze, co przyszło mi do głowy, to fakt, że Taylor dzięki Travisowi chce nawiązać pewne kontakty i wkupić się w łaski Super Bowl. Oczywiście nie na nadchodzący, bo ten zbliża się wielkimi krokami i wiemy już, że występuje Usher, ale może kolejny.
Nie wiem, po prostu jakoś od razu mi się nasunęło, bo wiem, że w tym roku obóz Taylor ponownie wypuszczał plotki, że ma wystąpić na Super Bowl, chociaż ponownie nie była to prawda. Z nowych informacji z mediów dostajemy również te, że Travis podobno kupił nową willę i że razem z Taylor zostali sfotografowani na randce w restauracji. W każdym razie dajcie znać, co myślicie na temat nowego związku Taylor i samego jej nowego wybranka. Zostawcie komentarz pod filmem, lajka i suba. Dziękuję bardzo za wysłuchanie i zapraszam do kolejnego podcastu.